My już jesteśmy w siedzibie Lazzoni, tak jak widzicie za nami hala. Ze mną jest pani Katarzyna, doradca techniczno-handlowy w firmie Lazzoni.
Dzień dobry.
Czy mogłaby pani w skrócie powiedzieć, czym zajmuje się firma Lazzoni i jakie maszyny posiadacie w ofercie? Cześć, witam Cię na kanale Meblider Usługi Stolarskie. Ja jestem Kuba, a dzisiaj słowem wstępu, tak jak wcześniej mogliście zauważyć we wszystkich moich poprzednich filmach, największym wyzwaniem u mnie na warsztacie była dokładność przy skręcaniu mebli, a bardziej jej brak. Wywnioskować możecie również sobie z własnego doświadczenia, czy też z tego, co widzieliście kiedyś w internecie, że skręcanie mebli i wiercenie otworów z tak zwanej ręki może prowadzić do dużej ilości poprawek i niedokładności. Dlatego szukając idealnego rozwiązania do mojego warsztatu, rozwiązania, które będzie nie tylko profesjonalnym rozwiązaniem, ale da mi dużą dokładność, jakość oraz powtarzalność. A dziś już oficjalnie mogę to powiedzieć, że jako firma rozpoczynamy właśnie współpracę z firmą Lazzoni, a Wy będziecie mogli z bliska zobaczyć, jak taka współpraca będzie wyglądać, bo już jutro udamy się do miejscowości Pcim pod Krakowem, do siedziby Lazzoni, gdzie odbierzemy nową wiertarkę wielowrzecionową. Także jeśli chodzi o plan na najbliższe 2 dni, to jutro z samego rana około godziny 6 ruszymy właśnie w kierunku siedziby Lazzoni. Tak jak większość z Was może kojarzyć, jesteśmy z Kujawsko-Pomorskiego, z okolic Bydgoszczy, więc czeka nas bądź co bądź 6-godzinna podróż, na pewno z jakąś przerwą na kawę i na obiad. Tam w pierwszy dzień udamy się do hotelu, który został już zarezerwowany właśnie przez firmę Lazzoni, a na drugi dzień z samego rana, około godziny 8 już będziemy gościć w siedzibie Lazzoni, gdzie przejdziemy szkolenie z obsługi właśnie wiertarki wielowrzecionowej i zobaczymy całą firmę od środka. Będziemy mieli okazję poznać pracowników, a także różnorodność maszyn, które tam są. Także nigdy tam nie byłem, jestem ciekawy, jak to wszystko będzie wyglądać, więc jeśli Wy też jesteście ciekawi, no to oglądajcie cały materiał do końca.
Witam Was w ten słoneczny dzień prosto z siedziby Lazzoni w miejscowości Pcim pod Krakowem, gdzie właśnie odwiedzamy całą tutaj siedzibę. Tak jak widzieliście na przebitkach przed chwilą, podróż mieliśmy 6-godzinną, dotarliśmy do Myślenic, gdzie mieliśmy zarezerwowany hotel, nocleg, zwiedziliśmy rynek też w Myślenicach, no i z Myślenic tutaj do Pcimia mamy około 10 km, więc już tutaj dotarliśmy. Zaraz ze mną wejdziecie do środka, zobaczycie, jak firma Lazzoni wygląda od środka, jakie maszyny znajdują się na hali i może uda nam się porozmawiać z którymś z pracowników. Także zapraszam do środka ze mną. My już jesteśmy w siedzibie Lazzoni, tak jak widzicie za nami hala. Ze mną jest pani Katarzyna, doradca techniczno-handlowy w firmie Lazzoni.
Dzień dobry.
Czy mogłaby pani w skrócie powiedzieć, czym zajmuje się firma Lazzoni i jakie maszyny posiadacie w ofercie?
Jesteśmy polską firmą z polskim kapitałem. Zatrudniamy około 65 osób i od 15 lat dostarczamy maszyny małym, średnim i dużym producentom mebli. Specjalizujemy się głównie w dystrybucji oraz serwisie maszyn z Włoch, Niemiec, Azji i Japonii. Główną naszą zaletą jest to, że mamy bogaty magazyn części zamiennych, a te, które są ciężko dostępne lub czas oczekiwania na nie jest wydłużony, możemy wyprodukować sami, nawet do 7 dni, bo posiadamy swój dział produkcji.
Okej, dobrze, rozumiem. Dużo fajnych i cennych informacji. A mogłaby Pani powiedzieć, jakie plany na przyszłość ma firma i marka Lazzoni? Czy jest to objęte tajemnicą?
Poza wiertarkami, piłami formatowymi, piłami radialnymi czy też posuwami, bardzo mocno skupiamy się na rozbudowie segmentu maszyn do obróbki drewna. Już niebawem w naszej ofercie pojawią się maszyny takie jak frezarki dolnowrzecionowe, grubościówki, strugarki czy też optymalizerki. Bardzo mocno pracujemy w segmencie robotyzacji produkcji mebli i nie ukrywam, że w tej dziedzinie jesteśmy liderem.
A w skrócie, z czego Lazzoni może być dumne?
Firma to ludzie, my jesteśmy bardzo dumni z naszego zespołu, bo to on generalnie dba o potrzeby naszych klientów, dzięki temu jesteśmy polecani innymi, coraz więcej firm może też o nas usłyszeć.
Dziękuję, z nami była właśnie pani Katarzyna. Pani Katarzyna przeprowadzi z nami również szkolenie z obsługi wiertarki wielowrzecionowej Lazzoni BS21. Za chwilę zobaczycie jakieś przebitki, jak to szkolenie przebywało i również zobaczycie resztę hali, a także będziemy mogli udać się na pozostałe hale, gdzie zobaczycie, jak wygląda między innymi serwis w firmie Lazzoni. Dobrze, tak więc my już jesteśmy po szkoleniu. Pani Kasia nas tutaj oprowadziła po całej firmie Lazzoni. Wy też mogliście zobaczyć w jakichś tam przebitkach, jak wygląda tutaj cała firma w miejscowości Pcim pod Krakowem, województwo małopolskie. A w tym miejscu chciałbym podziękować firmie Lazzoni za zaufanie i za możliwość przyjazdu tutaj. Na pewno to nie koniec naszej współpracy i widzieć będziemy się jeszcze nieraz, a Wy zobaczycie tą całą współpracę, jak wygląda na moim kanale Meblider Usługi Stolarskie. A teraz czas na załadowanie maszyny.
Maszyna już załadowana, pojedzie z nami do Kujawsko-Pomorskiego, do naszej miejscowości, na naszą firmę, na nasz warsztat. Także w kolejnych filmach zobaczycie już, jak wygląda praca na tej wiertarce wielowrzecionowej. Dowiecie się paru istotnych i ważnych kwestii, które na pewno mogą Wam się przydać. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten materiał i do zobaczenia w kolejnym filmie na kanale Meblider Usługi Stolarskie. Cześć!